Mhm. Słuchajcie, robimy mniej więcej to, co robiliśmy teraz. Tylko osoba, która zacznie, będzie grała dalej. Czyli po prostu będziemy po kolei się włączać do wspólnego rytmu. E, niekoniecznie to robić od razu. Kolejna osoba może posłuchać i włączyć się za chwilę. Może nie za długo, żebyśmy zdążyli to e, do końca warsztatów zrobić jeszcze coś poza tym. E, ale e, spróbujmy tak sobie zagrać. Słuchajcie, ważne, po pierwsze, jak będziemy się dołączać, nie grajmy za dużo, żeby zostawić trochę miejsca innym osobom i trochę się wypełnimy, dopełnimy i zrobimy z tego coś trochę ładniejszego niż zagramy wszyscy. No, tak. Będzie super, obiecuję. Ja zagram ten sam rytm, co grałem, chyba że się pomylę. Dobra, zagram inny, nic nie szkodzi. A ty wejdź po mnie, kiedy będziesz pewien, że to jest twój czas. I pójdziemy dalej. I dalej graj.
Super. Dzięki. Eee, zrobiło nam się, zrobiła nam się super melodia. To było dobre. Dograłeś. To strasznie mi się podobało.
A ja sobie walę fajną.
<laughs> Nic nie szkodzi. E, życie. E, zauważyłem, jak się słuchaliście nawzajem, to, to super. Naprawdę to jest na-, najważniejsze, co można zrobić, grając z innymi albo nawet nie grając. Być, być można z instrumentem, ale nie grać. Jak mm, słuchamy się nawzajem, to bardzo dużo zmienia. Czy gramy się słuchając, czy gramy Tak. Tak i brawo. Zmienimy e, zaraz trochę sposób. Zrobimy to samo, ale e, włączenie się w kole gdzieś zajęło nam kilka minut. To jest ok, ale zrobimy sposób, który będzie dwa razy szybszy. Pierwszy do mnie się przyłączy jako osoba naprzeciwko Karol. I potem będziemy się dołączać w, po kolei, ale po prawej stronie od nas. Tak, tu, ty. I będziemy tak się dołączać w kółko. Dołączymy się szybciej. I też starajmy się słuchać nawzajem. Teraz będziemy słuchać przede wszystkim te osoby z naprzeciwka, tam daleko. Tak. <laughs> Dzięki. Eee, spróbujmy. Zobaczcie, kiedy e, zaczynamy zwracać uwagę na osobę naprzeciwko, tak naprawdę gramy w kole, Słyszymy, no, słyszymy przede wszystkim osobę, która zaraz obok. I e, wiadomo, bębny są głośne, nasz bęben dla nas jest najgłośniejszy zwykle. E, I mamy wokół siebie taką wyspę naprawdę głośnego dźwięku, a cała reszta jest gdzieś daleko, ale każdego słychać. E, I w takim ćwiczeniu trochę e, nawiązaliśmy kontakt z tymi osobami daleko naprzeciwko. Mm. Zrobimy jeszcze, mam, mam podpowiedź, co robimy dalej. Mm. Spróbujemy zrobić też podobne ćwiczenie, ale zrobimy, ta, zrobimy taki mały zespół perkusistów. Będzie nas no, na przykład cztery pięć osób. I ten zespół będzie, w tym zespole będą cały czas zmieniały się osoby. Zobaczcie, o co mi chodzi. Ja zaczynam ruch. Dołącza się do mnie tym razem na przykład osoba, potem kolejna, tak jak my robiliśmy to w kółko, potem kolejna. I kiedy ja widzę, że nas już jest około czterech, pięciu grających, ja powoli się wyciszam, a kolejna osoba się dołącza. Kolejna osoba e, z tych pierwszych się wycisza. E, Będzie nasz, będziemy mieć właśnie cały czas taki zespół, który będzie się zmieniał, który nam pójdzie w kółko bardzo ładnie albo bardzo brzydko. Może być, czemu nie. I e, kiedy dojdziemy do mnie, jeszcze e, przedłużymy to, aż do, e, aż e, ja będę ostatni. Życzę powodzenia.
Dzięki. Teraz moglibyśmy tak, jakbyśmy postawili mikrofon, pewnie nagralibyśmy całą płytę z piętnastu utworów. E, miałem takie wrażenie, że za każdym razem robiło się coś innego. E, zupełnie inna muzyka w zależności od tego, kto gra.
Mm. Ja tego ćwiczenia jeszcze nie próbowałem, więc super się cieszę. Dzięki, że e, to pan chce w ogóle. <laughs> E,
Buongiorno, um, dzień dobry.
<laughs> Buongiorno.
Aspetta.
E,
Um, piwo? No, no,
ja to zapisałem ćwiczenie, jak <clears throat> podzielić się rytmem.
Mogę po angielsku? Mogę po angielsku?
E, nic trudnego, mega proste.
Mogę po francusku? Italiano?
Jedna osoba zaczyna grać rytm,
Okej. Nie mogę tylko po polsku zapraszam.
reszta, my wszyscy słuchamy i w tym momencie, jak czujemy e, się pewni tego, dołączamy, próbując zagrać ten rytm, który grała osoba.
A mogę mogę
Więc poproszę, nie, kto jest bardzo dobry na bębnach, nie grajcie nic trudnego, żeby nie robić e, niezręcznych sytuacji, może dla kogoś, kto e, gra troszkę mniej, e, krócej, gorzej, niepewniej.
Um, ile?
I nam chodzi o... I też, jak powtarzamy rytm... <laughs>
Nie wiadomo.
Niekoniecznie.
Jak powtarzamy rytm, e, nie musimy, e, nie musimy się przejmować tym, że coś do końca się nie uda. Po prostu próbujemy jak najdokładniej. I zagramy, jak, kiedy zaczniemy grać wszyscy ten rytm, e, możemy zacząć na tym improwizować. Możemy pozmieniać te nasze partie i stworzyć coś na podstawie tego, coś innego. E, może tym razem Karol zacznie. I teraz Karol zaczyna, my wszyscy słuchamy i się dołączamy do niego e, z tym rytmem, który on nam pokaże, którym się podzieli. Możemy improwizować.
Dzięki, Karolu.
Dziękuję bardzo.
Bardzo, bardzo ładny rytm, bardzo nawet zabawny. Nie, nie oczekiwałem. Eee, ktoś chętny, czy kogoś przeznaczyć do następnego, kto z nami się podzieli? Eee, Januszu, odważny pan. Dzięki. Dziękuję bardzo. Ktoś chętny? David. Coś niezbyt.
Dzięki. Nie umiałem policzyć, ale e, to był taki trudniejszy rytm. Taki nie kwadratowy. I zawsze jakieś wyzwanie. Bardzo dobrze. E, potrzebuję, chyba to już, to już ten wiek, kiedy człowiek potrzebuje